Proszę już o ciszę. Nie jesteśmy w przedszkolu. Jesteście Państwo dorosłymi, wykształconymi ludźmi. A na dzisiejszym wykładzie omówimy wpływ filozofii gender na życie przeciętnego człowieka. I teraz to jest bardzo ważne, musicie Państwo notować, bo to na pewno pojawi się na egzaminie. Gender jest największym złem na świecie i odpowiedzialni za nie są przede wszystkim Arabowie, cykliści, Azjaci, Żydzi, Szwaby, liberałowie, ateiści, horoskopy, kolor czarny, narkotyki, artyści. Przepraszam, powiedziałam chyba narkotyki, oczywiście narkotyki nie, narkotyki są dobre.
Dlaczego Mustafa? Dlaczego on? Śmierci! Dlaczego nie zabrałaś mnie? Nie no, mnie może nie. Ale na przykład Andrzeja. Nie no, Andrzeja też nie. Więc Andrzej! Andrzej! Gender! Kiedyś cię dopadnę i pomszczę!
Syrop glukozowo-fruktozowy, lewaki, Gwiezdne Wojny, żabojady, TVN, Facebook, weganie, feministki i niektóre ładne kobiety też. Producenci prezerwatyw. Przepraszam, coś mi tu wibruje. Ach, to tylko pół jest głodny.
O, gender!
Homoseksualiści, Stany Zjednoczone, scjentolodzy, Opus Dei, wielkie koncerny, czarni i oczywiście Sauron. Saurona proszę podkreślić, bo to jest naprawdę zła istota.
Mamy pytanie, czy mógł pan powiedzieć nam, jaki wpływ ma gender na życie przeciętnego człowieka?
<laughs> Proszę pana, Jader jako...
Gender. Gender.
Gender?
Nie gender.
Proszę pana mi tutaj o gender, proszę mi tutaj nie mówić, bo ja jako Polak, jako katolik Polak, ja mogę panu powiedzieć, w ogóle ja nie jestem... Posłucha pan, ja panu nie powiem, ale... Przepraszam, ja nie chcę wyjść na durnia, ale co to jest ten gender?